Witam Was w kolejnej odsłonie akcji Pomagamy w gotowaniu, gdzie razem z winiary pokażę Wam, jak połączyć klasykę z lekkością. Przygotujemy pity z szybką sałatką z rzodkiewki, jabłka i masła orzechowego. Pokażę Wam, że pity możemy przygotować zamiast drożdży, to z proszku do pieczenia i udowodnię, że kuchnia zero waste to jest kuchnia, w której nigdy nic się nie zmarnuje. Przepis rozpoczynamy od przygotowania pity, czyli potrzebujemy pięciu bardzo prostych składników. Mąkę. Mąkę przedną wsypuję sobie do miski. Do tego potrzebuję proszek do pieczenia, pół łyżeczki. szczyptę soli oczywiście odrobinę oleju albo oliwy i wodę. To wszystko zagniatam na elastyczne, zwarte ciasto. Nie wlewam od razu całej ilości wody, bo chcę kontrolować to, co w tej misce się dzieje, żeby moje ciasto właśnie było ani nie za rzadkie, ani nie za gęste. O, za chwilkę będzie idealne. Tutaj, jakbyśmy mieli dodatek drożdży. Musielibyśmy czekać, aż ciasto urośnie. A poza tym drożdże teraz to ciężki składnik do znalezienia. Proszę do pieczenia, to jest prostsza sprawa. Mogę już sobie ciasto włożyć na deskę. Mam tu już pięknie zagniecione ciasto. Zrobiłam sobie odrobinę miejsca, bo potrzebuję przestrzeń do rozwałkowania i zrobienia małych praców szkół na W międzyczasie rozgrzewamy sobie patelnię bez tłuszczu. I teraz tak. Dzielę ciasto na równe kawałki. No to jest taki większy orzech włoski. I teraz. Zależy nam, żeby pity były naprawdę cienkie, więc tym pomoże mi oczywiście wałek. Czwarte gotowe. Jak widzicie, moje pity nie mają regularnego kształtu. To są po prostu takie rustykalne placki jest już rozgrzana? Jest, więc mogę wrzucać pojedynczo placki. Smażę każdą pitę z obu stron. I Jak pojawią się brązowe cętki, to mogę przykładać na drugą stronę. I tak powtarzam ciemność z każdym plackiem. Bąble wyrosły. Pierwsza strona już się usmażyła, i teraz możemy przyłożyć na drugą stronę. Czekamy, i takie placki już usmażone. Odkładamy na talerzy, ale koniecznie przykrywamy całość ściereczką, żeby pity nie wyschły. Pity odpoczywają, a teraz zróbmy sałatkę. Mam tutaj już przygotowaną e, sałatę masłową, liście rzodkiewki, tak, tak, dobrze słyszycie, one są jadalne, kolendry, mięte i cebulę. Pamiętajcie, żeby sałatę masłową, rzodkiewkę oraz liście rzodkiewki umyć przed włożeniem do lodówki. Umyć w zimnej wodzie i odwirować. Przechowujcie takie warzywa w lodówce najlepiej w opakowaniu wyścielonym ręcznikiem papierowym albo okryte tym ręcznikiem papierowym. I jeszcze jedna sprytna uwaga: jeżeli macie rzodkiewkę, to przed włożeniem do lodówki odetnijcie listki od rzodkiewek, ponieważ listki wyciągają wilgoć z rzodkiewek i one szybciej się starzeją i marszczą. Do naszej sałatki dorzucimy rzodkiewki i dorzucimy jabłko. Żodkiewki, kroję tylko na pół i wrzucam do zielonych warzyw. Czas na jabłko. Pytanie: Jaka część jabłka jest niejadalna? Każda jest jadalna, dlatego odkroimy wszystkie boczki jabłka. A ogryski powędrują. Do mojego słoika. Ja taki słoik przechowuję w lodówce, gdy uzbierają się ogryski, przygotuję z tych ogryzków albo pyszny kompot, albo ocet jabłkowy. A jabłko kroję razem ze skórką i też dorzucam do moich warzyw. Kolejna sprytna podpowiedź: gdy gotujecie, koniecznie podjadajcie. Do sałatki, wiadomo, musimy przygotować jakiś sos, dressing. Dzisiaj będzie to dressing z masła orzechowego. Mamy tutaj masło orzechowe niesolone, więc dodamy do niego odrobinę soli. Łatki chili, może być to też zmielone chili. Do tego odrobinę słodyczy, u mnie na ogół jest to miód. Już się robi pysznie. I dressing oczywiście zakwasimy. Możemy zakwasić albo sokiem z cytryny, albo octem jabłkowym. Najlepiej tym domowej roboty. Jeżeli wyjdzie Wam za gęsty dressing, pamiętajcie, że możecie go rozrzedzić przygotowaną wodą. Moi drodzy, teraz trzeba to wszystko złożyć w całość. Mam mięciutkie pity, one są miękkie dlatego, że były właśnie pod ściereczką. I do tego. Wiosenna sałatka, w której nic się nie zmarnuje, ponieważ użyliśmy liści, rzodkiewki i jabłko, a ogryski są w słoiku i niebawem zrobię z nich kompot. Smakowicie to wszystko wygląda. Moi drodzy, trzymajcie się i do zobaczenia za tydzień.